O, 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 to było słabe. Witam serdecznie wszystkich Państwa, którzy są teraz po tej drugiej stronie świecącego prostokątu. O, ale gdzie moje maniery? Może powinienem się przedstawić. Hmm. Kojarzycie ten nieznośny głos w waszych głowach, który wciąż przypomina wam te najczarniejsze scenariusze? No, to właśnie ja. Chociaż jestem też swego rodzaju podróżnikiem. No, a jak wiadomo, teraz nie za bardzo mamy jak się przemieszczać. Ten fakt okropnie mnie męczy i nudzi. Hm. Lecz dziś o osiemnastej na YouTube'owym kanale Młodzieżowego Domu Kultury będziecie mogli zobaczyć... O, jeszcze raz. Lecz dziś na YouTube'owym kanale Młodzieżowego Domu Kultury imienia Andrzeja Bursy będziecie mogli zobaczyć spektakl Alter Jego, w którym bez wątpienia pomogłem. Będziecie mogli doświadczyć mojej najwspanialszej podróży. Zachęcam i zapraszam.